Święty Alfons Maria Liguori w książce pod tytułem Droga do Świętości. O miłości wobec nieprzychylnych nam osób. Zalecam Ci, szczególnie wielką miłość, okazywać tym osobom, które są Tobie nieprzychylne, które Cię zasmucają swoją nieprzyjaźnią. Może mi na to odpowiesz? Całym sercem okazuję przychylność wszystkim, którzy odpowiadają mojemu poświęceniu i odzajemnić je potrafią, ale niewdzięczności przebaczyć nie mogę. Przypomnij sobie zatem, co Pan Jezus zaleca. Przypomnij sobie, że cnota chrześcijańska polega na tym, aby dobrze życzyć i dobrodziejstwa świadczyć tym, którzy nas nienawidzą i pragną nam szkodzić. Oto nauka Zbawiciela: Miłujcie Waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy Was prześladują. Tak będziecie synami Ojca Waszego, który jest w niebie. Jakże smutno jest widzieć dusze, które co dzień, kilka godzin spędzają na modlitwie, często przyjmują Komunię Świętą, a w sercu żywią zawiść ku bliźniemu i okazują to przez uczynki. Gdy się zdarzy, że mówią o tej osobie, obrażają jej dobre imię lub jej przyganiają, gdy ją spotkają, nie witają jej wcale, gdy się ta osoba do nich odezwie. One się do niej odwracają, lub udają, że jej nie słyszą. Jakim okiem najcichszy baranek Boży patrzeć może na takie osoby, godne zaprawdę przebywania z szatanami? Jakże smutny los czeka takie dusze? Które żywią w sercu uczucie nienawiści. Te nędzne dusze zostaną wtrącone do piekła, a jeszcze w tym życiu nieraz piekielne męki potępionych cierpią, bo ciągle muszą żyć z osobą, ku której pałają nienawiścią. Ach, ojcze, zawołała może jedna z takich nieszczęśliwych dusz Ojcze. Ta osoba, z którą żyje w nieprzyjaźni, tak jest niegodziwa, że jej znieść nie można. Otóż właśnie cnota miłości polega na tym, aby znosić to, co samo z siebie jest nieznośne. Ta osoba oczernia Cię przed innymi, obraża Twoje dobre imię, sprzeciwia się Twoim zamiarom. Na każdym kroku pragnie Ci szkodzić. Nie zwracaj na to uwagi. Staraj się nawet, aby jej nie okazywać najmniejszej obojętności. Gdy się nadarzy sposobność, mów do niej z uprzejmością, a jeśli ona stroni od Ciebie, uprzedzaj ją miłym podejściem i staraj się ująć, zmiękczyć jej serce dobrocią i łagodnością. Taki sposób postępowania nie tylko nie ma w sobie nic poniżającego, lecz jest źródłem najbogatszych zasług i niezmiernie podoba się Bogu. Jeżeli chcesz wiedzieć, dlaczego masz tak postępować, posłuchaj, co mówi święta Teresa. Kto nie chce z tego powodu krzyża nosić i uważa to za niesłuszne, niech wróci do pogańskiego świata i tam niech słuszności swojej szuka. Słuszność Twoja, o duszo, szukająca Boga, w tym spoczywa, abyś dla podobania się Bogu spełniała uczynki miłości, choćby Cię to miało. Najwięcej kosztować. Jeśli nienawistna ci osoba posunęła się do tego stopnia, że wyrządziła ci prawdziwą krzywdę, wtedy zemści się, ale zemstą świętych. Na czym taka zemsta polega, naucza święty Paulin. Oto obowiązki względem nieprzyjaciół naszych: Kochać ich dobrze o nich mówić i dobrze im czynić. Pewna niewiasta rzuciła raz szkaradną potwarz na Katarzynę Synieńską. Jakąż była zemsta tej świętej? Otóż służyła owej niewieście w czasie długiej i przykrej choroby z taką pokorą, z takim poświęceniem, że własnymi ustami Dotykała obrzydliwych ran, którymi ciało chorej było zarażone. Święty Achajusz sprzedał swój majątek, aby w nędzy poratować tego, który mu odjął dobrą sławę u ludzi. Święty Ambroży pewnemu zabójcy, który chciał mu życie odebrać, wyznaczył dożywotnią pensję. Aby ów nieszczęsny człowiek mógł się utrzymać bez szukania występnego zysku. Wenustan, rządca Toskanii, prześladując z powodu wiary w Chrystusa, świętego Fabiana biskupa, kazał mu uciąć ręce, lecz niezwłocznie potem dotknięty został tak bolesną chorobą oczu, że sam. Udał się do świętego, prosząc go o uleczenie. Święty natychmiast udał się na modlitwę i podnosząc łokcie jeszcze spływające krwią, pobłogosławił Wenustana i wyjednał mu zdrowie ciała, a nawet zbawienie, bo ów rządca nawrócił się i został chrześcijaninem. Święty Jan Chryzostom świadczy o świętym Melecjuszu, że jadąc na wozie z urzędnikiem cesarskim, który miał świętego odstawić na miejsce wygnania, napotkał rozgorączkowany tłum, który chciał ukamienować urzędnika. Święty, widząc niebezpieczeństwo, rzucił się na swego nieprzyjaciela, objął go. I z samego siebie czyniąc tarcze, obronił go od niechybnej śmierci. Ojciec Sengeri opowiada, że w Bononii ktoś zabił jednego synka, pewnej szlachetnej pani. Zbrodniarz ten, poszukiwany przez policję, schronił się sam o tym nie wiedząc, do domu owej pani, którą pogrążył w śmiertelnej boleści. Pani ta kierując się prawdziwie nad ludzką miłością i czcząc pamięć Najświętszej Matki Bolesnej, ukryła przed sprawiedliwością zabójcę swego syna, a następnie ofiarowując znaczną sumę owemu człowiekowi, rzekła do niego. Kiedym straciła moje dziecko, bądźże teraz moim dziedzicem. Lecz chroń się ucieczką, bo nie byłbyś tu bezpieczny. Słysząc o podobnych przykładach, powiesz może: Ci, którzy tak postępowali, byli świętymi ludźmi, lecz ja nie mam do tego siły. Odpowiadam ci słowami świętego Ambrożego: Jeśli ci siły nie wystarcza, proś Boga a niezawodnie ją otrzymasz kto chętnie przebacza urazy ten może być pewien że jemu także bóg odpuści winy jak nas o tym upewnia zbawiciel odpuszczajcie a będzie wam odpuszczone błogosławiona baptysta warani z zakonu Świętego Franciszka z Asyżu mawiała Choćbym wskrzeszała umarłych Nie będę tak przyjemną Bogu jak wtedy Gdy nie przyjaciołom moim dobrze czynić pragnę Błogosławiona Aniela z Folinio Słyszała także głos Boży mówiący do niej Najpewniejszym znakiem mojej miłości ku wiernym jest miłość, jaką oni sami mają względem swoich nieprzyjaciół. A zatem, kto kocha nieprzyjaciół, może być pewny, że jest przez Boga umiłowany. Jeśli tym, którzy wyrządzili nam krzywdę lub zasmucili nas prześladowaniem, nie możemy być w niczym pożyteczni, w gorącej modlitwie polecajmy ich Panu Jezusowi jak on sam nakazał miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych którzy was prześladują Bogosławiona Joanna od krzyża modliła się nieustannie za tych którzy jej przykrość wyrządzali dlatego siostry w jej klasztorze mawiały do siebie która chce, aby matka Joanna modliła się za nią, niech ją urazi uczynkiem albo słowem. Święta Elżbieta, królewna węgierska, modląc się za nieprzyjaciół, którzy ją tak srodze prześladowali, usłyszała odpowiedź pańską: Wiedz o tym, córko, że nigdy nie wzniosłaś do mnie, Przyjemniejszej modlitwy. Ta prośba Twoja tak mi jest miłą, że w nagrodę odpuszczam ci wszystkie Twoje winy. Módl się podobnie, a niezawodnie otrzymasz także odpuszczenie grzechów i miłość boskiego oblubieńca, jaką żywi on do czystych serc. Podobną miłość. Powinniśmy okazywać wszystkim Bożym nieprzyjaciołom, to jest grzesznikom, modląc się za nich. Jakże łaskawie Bóg słucha tych modłów, które do niego za grzesznikami wznoszą dusze oblubienice Chrystusa! Pan Jezus sam tego żąda, jak to pewnego razu raczył objawić swojej wiernej słudze. Siostrze Serafinie z mówiąc do niej: Córko, pomóż mi twoją modlitwą zbawić te dusze. Podobnie do świętej Marii Magdaleny Depazji, rzekł najłaskawszy odkupiciel: Spójrz, Magdaleno, jak wielu chrześcijan jest w ręku szatana, od wiecznej zguby. Wybawieni być mogą tylko modlitwą wybranych moich. Dlatego też owa święta oblubienica Pańska mawiała do swoich zakonnic. Siostry najmilsze, nie dlatego nas Pan Bóg wyrwał z przepaści świata, abyśmy tylko o własne dobro dbały, lecz także, abyśmy pracowały dla zbawienia grzeszników. Siostry moje, pamiętajcie, że Bogu zdamy rachunek za mnóstwo dusz, które giną, bo gdybyśmy gorąco polecały je Panu, może by od potępienia były uchronione. Czytamy w życiu tej świętej, że ani jeden dzień nie minął jej bez wielu modlitw za grzeszników. Inna żarliwa służebnica Pańska, siostra Stefania Soncino, przez czterdzieści lat podejmowała ostre pokuty, darowując je za nawrócenie grzeszników. Jak wiele dusz powraca do Boga, nie tyle przez pracę kaznodziejów, ile przez modlitwy dusz oddanych Bogu całym sercem, Pewnemu kapłanowi zostało objawione, że liczne nawrócenia, jakie przypisywano jego kazaniom, działy się nie tyle przez skuteczność jego słów, co raczej przez gorące modlitwy pokornego braciszka, który służył i towarzyszył owemu kapłanowi, a w czasie kazania, klęcząc pod amboną, pobożnie. Odmawiał Różaniec. Nie zaniedbuj więc modlitwy za kapłanów, aby pracowali nad zbawieniem dusz z prawdziwą i świętą gorliwością, i aby Pan, Bóg, błogosławił ich pracę. Modlitwa. Błagam o dar Twojej świętej miłości. Najsłodszy Jezu, aby dla podobania się Tobie moja dusza umiała radośnie znosić wszelkie przykrości i upokorzenia. Daj mi, O Panie, siłę do tak zupełnego zaparcia się siebie, aby się zrzec wszystkiego, co się Tobie nie podoba, a przyjmować chętnie wszystko, co przykre, dla miłości własnej. I wszelkie krzyże, jakie na mnie zesłać raczysz. O tak, z rąk Twoich, Panie, wszystko przyjmować pragnę. Przykrości życia, a szczególnie kielich śmierci, dajże mi, Jezu, najsłodszy, żyć tylko dla podobania się Tobie, a umierając, złożyć Ci radośnie ofiarę z mojego życia. O Boże mój i wszystko moje! O Maryjo, niepokalana matko i nadziejo moja! Uproś mi łaskę doskonałej wierności Bogu i najgorętszej miłości, o ile nędzne stworzenie kochać potrafi Boga, nieskończonej dobroci. Amen.